Jest piętnasta, zapraszam na serwis. Są pierwsze wyroki w sprawie kibiców, którzy we wtorek wtargnęli na murawę Stadionu Narodowego. Warszawski sąd całkowicie uniewinnił Mariusza S. oraz umorzył postępowanie wobec Adama Dziewulaka. Drugi z kibiców otrzymał jednak zakaz wstępu na imprezy masowe przez dwa lata. Zrobiłem to pod wpływem chwili, adrenaliny, tak mówił tuż po ogłoszeniu wyroku Adam Dziewulak.
To jest protest przeciwko właśnie absurdu tak, całej tej sytuacji, tego, że, że człowiek przylatuje, to jeżeli ja siebie mam na myśli, dwa tysiące kilometrów na mecz i ktoś mi mówi, że mecz się nie odbędzie, chociaż ja wiem, że na ten stadion zostały wy, wy, wydane takie miliony, że, że on powinien być nie to, że zadaszony, to jeszcze okryty jakimś, nie wiem, dodatkowym zabezpieczeniem, no to, no to jestem po prostu rozczarowany i w szoku i nie mówię już o tych ludziach, którzy z wycieczkami, autokarami przyjechali i to samo z ich spotkało. Skoro mam być tym pozytywnym bohaterem i, i wszystkich to wręcz rozśmieszyło łącznie z sądem, no to dlaczego mam żałować?
A, a będzie bolał za.
Żałuję tylko jednego, że, że do tej pory nie jestem jeszcze w domu. Z tego, co już się zdążyłem zorientować, to taki chyba artykuł e, wymyślili po zdarzeniach Bydgoszczy. A to było nie tak dawno chyba. Po prostu jeszcze do mnie to nie doszło, że to jest prawnie tak ujęte, że jestem, robię przestępstwo.